I konie ruszyły. Eliminator ruszył jako ostatni, przed nim Orinoco Flow. Tymczasem na froncie Wir. Wir, najniższa waga w polu, musi wykorzystać ten atut i prowadzi. Zatem Wir na drugim miejscu galopuje Serpension, dalej przy wewnętrznej Limelight, obok niego większym kołem Coming Through i pozostałe konie. Mają do pokonania jeszcze około 1300 metrów. Wir ciągle pierwszy, na drugiej pozycji Serpension, do celownika 1200 metrów, Wir, Serpension, polem Orinoco Flow na trzeciej pozycji i tam razem galopują Limelight oraz Coming Through obok siebie łeb w łeb, a konie już są blisko pół zakrętu. Cały czas Wir, on dyktuje tempo i cały czas na drugiej pozycji galopuje Serpension. Trzecia Orinoco Flow, czwarty Limelight, ostatni jest akurat, przedostatni Eliminator. Z tyłu również w tej chwili cofnął się nieco Coming Through. Wyjście na prostą, na którą wyprowadzi Wir i będzie próbował uciekać. Zatem Wir przy wewnętrznej Limelight próbuje zaatakować od pola Serpension, tam dalej finiszuje nie najgorzej również Orinoco Flow, a przy kanacie przeciska się akurat, ale tutaj od pola doskonale rozpoczął finish Serpension. I Serpension prowadzi, Serpension, drugi jest akurat, trzeci Wir, te dwa konie blisko siebie, wygrywa Serpension, drugi akurat, trzeci Wir, czwarty Limelight, czwarty Orinoco Flow.